No dzisiaj ważne wydarzenie. Odbywa się premiera aplikacji CUPS UP. Aplikacja tworzona jest w ramach projektu sfinansowanego z ministerstw- ze środków Ministerstwa Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej. W ramach projektu pilotażowego Czas na Młodych, punkty doradcze dla młodzieży. No, chcemy być nowoczesnym urzędem i chcemy wychodzić właśnie naprzeciw oczekiwaniom osób młodych, którzy tak naprawdę no, z telefonami się nie rozstają. Aplikacja ma być oknem takim informacyjnym dla osób młodych i no, mam nadzieję, że ona się przyjmie w stu procentach. Będzie zawierała dużo, dużo informacji na temat lokalnego rynku, na temat ofert pracy.
To jest bardzo ważne wydarzenie, ponieważ poruszamy istotne problemy i wyzwania, jakie stoją przed rynkiem pracy w perspektywie najbliższych kilku lat. Doskonale wiemy, że borykamy się z migrującymi pracownikami. Musimy zmierzyć się ze starzejącym się społeczeństwem. Do tego dochodzą takie wyzwania jak sztuczna inteligencja. Nie zawsze możemy znaleźć pracowników o wymagających kwalifikacjach. To wszystko powoduje, że brakuje pracowników na rynku pracy, ale problem też dotyka młodych ludzi, którzy są u progu tej swojej aktywności zawodowej. To jest inne pokolenie, inni przyszli pracownicy, którzy mają zupełnie inne oczekiwania w stosunku do swoich przyszłych pracodawców.
Pomysł projektu tak naprawdę zrodził się z tego, że Ministerstwo Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej ogłosiło nabór na projekty pilotażowego, których pomysł każdy urząd mógł zrealizować swój własny, czyli całkowicie nowy, innowacyjny pomysł. Bardzo się cieszymy, że wybrany został nasz projekt, w którym zaproponowaliśmy aplikację mobilną dla ludzi młodych do kontaktu z Urzędem Pracy, do tego, żebyśmy my ze swojej strony też mogli się z nimi kontaktować. Jest to bardzo innowacyjna forma, ponieważ żadna administracyjna placówka do tej pory nie używała tego typu aplikacji, także myślę, że jesteśmy pierwsi i bardzo się z tego cieszymy.
Zgłosił się do, na, do mnie Urząd Pracy, że będzie ogłaszany konkurs na innowacyjne działania dla osób młodych bezrobotnych z prośbą, czy mógłbym być partnerem tego projektu i mógłbym z nimi, mógłbym im coś zaproponować. Po wstępnych rozmowach doszliśmy do wniosku, że najlepszą formą komunikacji z młodymi osobami to będzie poprzez aplikację. No i sta, już od pomysłu później wymyśliliśmy nazwę CUPS UP i tak kolejno przy każdym spotkaniu, przy burzy mózgów wymyślaliśmy kolejne etapy działania tej aplikacji.
Ponieważ konferencja dotyczy rynku pracy, oczywiście takim ważnym elementem rynku pracy jest zawsze pracodawca. Nasza organizacja, reprezentując interesy przedsiębiorców, bardzo mocno zajmuje się wspieraniem rynku pracy. Chcielibyśmy przekazać kilka informacji młodym ludziom, którzy za chwilę będą wchodzić w życie zawodowe, ale także trochę zmieniać postawy przedsiębiorców, że oni też w związku z tym, że te pokolenia mają inne oczekiwania, też muszą zmienić swoje zapatrywanie.
Osoby korzystające z aplikacji będą miały możliwość skorzystania również ze wsparcia specjalistycznego, no ale przede wszystkim będą miały kontakt ze specjalistami dwadzieścia cztery godziny na dobę. Zmiany pokoleniowe, zmiany, które zachodzą na rynku pracy, rozwój cyfrowy, rozwój technologiczny, to wszystko powoduje, że my też musimy się zmieniać, żeby nad tymi zmianami nadążyć. I temu dzisiaj jest właśnie poświęcona, temu tematowi jest poświęcona dzisiejsza konferencja.
Zamysł jest taki, żeby przyciągnąć do urzędów osoby do trzydziestego roku życia. Mamy nadzieję, że nasza aplikacja, jak się sprawdzi i ministerstwo doceni to, jak to super działa, że będziemy mogli rozszerzyć to na cały kraj i również na inne kategorie wiekowe. To o to bardzo pytają nawet osoby właśnie po trzydziestym roku życia. Już są zainteresowane, także bardzo chcą, my mamy nadzieję, że będziemy mogli im to umożliwić. Dzisiaj dopiero będzie można ją pobrać ze sklepów Google i Apple Store. Będzie można zobaczyć, jak ona funkcjonuje, natomiast to jest tylko tak naprawdę początek. My będziemy chcieli ją rozbudowywać, chcieli będziemy ją po prostu rozszerzać o różne kolejne funkcjonalności i różne kolejne um, aktualności w nią wprowadzać, także ona będzie cały czas żyła.
Młode osoby mogą sobie wejść we wskazówkę i zobaczyć ją jakby w formie graficznej, nie pisanego tekstu, tylko ten tekst jest jakby przelany w infografiki i sobie to wszystko przestudiować, wysłać na maila, pobrać, mają, mogą sobie z tym też coś y, zrobić, ale cały czas mają też to w tej aplikacji. I jeszcze główna zasada tej aplikacji jest taka, że ona ma trzy levele, trzy etapy. Dostępna dla wszystkich, dostępna dla osób, które chcą być bezrobotne i chcą się zarejestrować w Urzędzie Pracy, albo dla tych, które są zarejestrowane i dla osób, które są zweryfikowane przez um, Urząd Pracy, tylko i te osoby mają najwięcej um, jakby praw, um, mają największy zakres um, korzystania z tej aplikacji, no bo to też jakby to, to dla nich ta aplikacja jest stworzona.
Wydaje mi się, że to nie jest tylko sprawa właśnie interakcji z drugim człowiekiem, ale też na pewno wygody, że mogę z swojego pokoju, z właściwie dowolnego miejsca sobie sprawdzić coś, jeśli potrzebuję, mogę właśnie przeglądać te zasoby, które daje urząd. I to jest po prostu wygodniejsze i no, wydaje mi się też trochę łatwiejsze dla ludzi niż osobiście pójść i, i zapytać o coś.
Istnieje takie duże ryzyko, że przedsiębiorca, który prowadzi firmę dwadzieścia trzydzieści lat, będzie cały czas przys-, przygotowany i przystosowany do tego, że ludzie, których zatrudniał trzydzieści lat temu, to ci, którzy w tej chwili przychodzą do pracy, będą tacy sami. W tej chwili różnica pokoleniowa jest tak ogromna, ona wynika oczywiście ze zmian technologicznych, ze zmian, które wpływają również na życie, e, społeczne, na życie osobiste, stawianie bardziej na realizowanie samych siebie i tutaj przedsiębiorca powinien znaleźć takie formy motywowania młodych ludzi, zachęcania ich do podjęcia pracy akurat w jego przedsiębiorstwie, e, żeby przyciągać, e, właśnie te talenty do siebie. E, Konkurencja na rynku pracy jest, e, w tej chwili ogromna. E, Wynikiem są oczywiście zmiany demograficzne, jest coraz mniej rąk do pracy, ale zwyczajnie też brakuje wykwalifikowanych, e, specjalistów. E, W związku z tym ta walka o talenty, o tych najcenniejszych pracowników, ona się nasila. No i świadomy pracodawca będzie potrafił docenić również te zmiany takie kulturowe, właśnie społeczne, o których, e, wspominałem, i to, że to pokolenie najmłodsze stawia w tej chwili na inną realizację siebie, ma inne priorytety niż te pokolenia poprzednie. Trend jest bardzo dobry, dlatego że to aplikacje, czyli, e, tak naprawdę te, to oprogramowanie, które mamy właściwie w kieszeni, w swoim smartfonie, e, ono powoduje, że możemy mieć szybką informację, dokładną informację, więc naprawdę chapeau bas za tę inicjatywę dla Powiatowego Urzędu Pracy w Międzyrzeczu.